Elo, z tej strony tej Wyder. Dziś bym chciał Wam pokazać, jak zrobić taki słoik. Taki z brokatem fajny słoiczek. No a więc jak go zrobić? Ale najpierw oczywiście musicie zasubskrybować nasz, mój kanał, dać lajka, subskrypcję z dzwonem, no i no i lecimy. No, a więc jak to zrobić? Bardzo łatwo, bardzo fajnie, dużo zabawy. I później mamy taki słoiczek. Dobra. No więc najpierw musicie mieć jakiś słoik. Jakiś słoik, no i jak, ma, jak macie taki słoik, no nie? To otwieracie go, hop, otwieracie. Ja go nie otwieram, bo ja zakleiłem, żebym nie mógł otwierać. Otwieracie sobie go. No i co? Wsypujecie brokat, jaki tam macie, jaki lubicie, jaki wam się podoba. Wtedy mm, zamykacie ten, ten. Zamykacie, znaczy nie, nie, jeszcze nie zamykacie. Y, ten, wlewacie tam wodę. Jak wle, wlejecie tam wodę, to wtedy sobie zamykacie ten słoik. Yy, no i jak to? Yy, no, ozdabiacie sobie jak tam chcecie, jak wam się podoba. Ja sobie tak ozdobiłam, nie wiem, tak, tak mogę sobie robić. I wtedy tak on fajnie, wiecie, pływa. Ja tam dodałam ta, ta, y, trochę jeszcze tego, no, gorącego kleju, bo ja, widzicie, ja lubię takie, takie glutki na takie patrzeć. Jak chcecie, to wy też dodajcie, bo wy, wtedy widać takie fajne gluty. Mi się one podobają. No, co? Siema.